Chłopiec podniósł rękę, żeby odpowiedzieć na pytanie, ale gdy nauczycielka zobaczyła jego znoszone buty, zrozumiała, że pochodzi z biednej rodziny. Odwróciła wzrok i wybrała innego ucznia, tego w skórzanych butach. Ten chłopiec był najbiedniejszy w całej klasie. Jego rodzina mieszkała w schronisku, a na kolację mieli tylko kawałek chleba. Matka dzieliła go na pięć części, ale to było zdecydowanie za mało. Chłopiec zjadł wszystko w kilka sekund. W nocy z głodu nie mógł zasnąć, a w czasie przerwy na lunch w szkole cierpiał jeszcze bardziej. Niektórzy koledzy jedli bułki, inni owoce. On tylko oblizywał wargi, patrząc, jak inni zajadają się swoim jedzeniem. Wtedy jeden z uczniów zauważył jego głodny wzrok i zaczął się z niego śmiać. Chłopiec milczał. Drugi rzucił kawałek smażonego kurczaka do kosza i powiedział, żeby sobie go stamtąd wziął. Upokorzony i wściekły chłopiec wstał i uderzył go w twarz, powalając na ziemię. Po chwili zdał sobie sprawę, że wpakował się w kłopoty, więc uciekł ze szkoły i nigdy już tam nie wrócił. Z czasem został bokserem amatorem, ale na początku brakowało mu umiejętności. Jego ciosy były łatwe do uniknięcia, a przeciwnik, znacznie mniejszy, powalił go na deski. Wszyscy się śmiali. Rozwścieczony uderzył w worek treningowy ważący dwieście kilogramów tak mocno, że spadł z haka. To zwróciło uwagę trenera, który dostrzegł w nim ogromną siłę i postanowił go szkolić. Chłopak trenował nogi, skakał na skakance i ćwiczył szybkość uderzeń na małej piłce. Kiedy wrócił na ring, znokautował rywala jednym ciosem. Chciał zostać mistrzem świata. Trener tylko się uśmiechnął. Nikt się nie spodziewał, że rok później naprawdę zostanie zawodowym bokserem. Wygrał czterdzieści walk z rzędu i został mistrzem. Ale pewnego dnia zobaczył, jak Muhammad Ali żartuje z niego. Rozwścieczony wyzwał go na pojedynek. W czasie walki Ali poruszał się lekko i szybko, aż w końcu w ósmej rundzie trafił go prosto w szczękę. Po tej porażce bokser wpadł w głęboką depresję. W kolejnej walce zemdlał w ringu. Gdy się obudził, powiedział, że zobaczył Boga i narodził się na nowo. Następnego dnia dał się ochrzcić w rzece. Pożegnał boks i został pastorem. Po latach był silnym, spokojnym mężczyzną. To historia wielkiego boksera George'a Foremana. A kto jest twoim ulubionym bokserem wagi ciężkiej?